Mamy już szczureczka w klatce. Kubuś będzie miał, Kubuś czy Serafin? Serafin! Zobaczymy, czy się Serafina uda oswoić. Serafinek! Taki, a jestem taki cwaniak, tak? Taki cwaniak, no. Taki chodzi po wszystkim. Zaraz mu przyniesiemy jedzonko, zobaczymy. Czy będzie taki Serafinek, no. Taki piękny, o jaki on jest normalnie wygimnastykowany. Jaki on jest wygimnastykowany. Będziemy oswajać, tak? Zobaczymy, czy się uda, czy ucieknie. Serafinek, Serafinek, piękne masz oczka, śliczne takie. No, Serafinek, Serafinek piękny taki, ojej, jej, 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 jej. Świeżo złapany. No zawsze myślałem o tym, żeby złapać szczurka i oswoić. No, zobaczymy, czy się da oswoić. Piękny, no, piękny jestem, taki śliczny gryzonek, no. Piękny gryzoniek, tak. Piękny.